Witamy Was serdecznie. Nazywamy się Bożena i Adam Szczepanowscy. Jesteśmy małżeństwem z prawie czterdziestoletnim stażem.
Prawie od czterdziestu lat jesteśmy razem w Odnowie w Duchu Świętym. Witamy Was z naszego ogrodu. Dzisiaj chcemy Wam powiedzieć świadectwo na temat Maryi, która jest pocieszycielką strapionych. Myślę, że nie ma człowieka, który by w swoim życiu nie przeżył jakiegoś utrapienia, zmartwienia, jakiejś sytuacji, która sprawia, że nie wie właściwie gdzie i do kogo się zwrócić, żeby znaleźć pomoc. My w naszym życiu mieliśmy no, wiele takich sytuacji, ale o jednej chcielibyśmy dzisiaj się z wami podzielić. Taka sytuacja miała, miała miejsce, kiedy byliśmy siedemnaście lat po ślubie. Przez siedemnaście lat byliśmy małżeństwem bezdzietnym i, i nie wiedzieliśmy właściwie, dlaczego nie mamy dzieci, których bardzo pragnęliśmy. Zastanawialiśmy się, co mamy zrobić. W medycynie nie znajdowaliśmy pomocy. Żadne inne metody nie wchodziły tutaj w grę. Wobec tego szukaliśmy pomocy, pewnie jak większość, u Pana Boga. Ale któregoś roku, właśnie po siedemnastu latach naszego małżeństwa, pojechaliśmy do Częstochowy na takie czuwanie odnowy w Duchu Świętym. Na tym czuwaniu była taka propozycja, między innymi była propozycja, by podjąć duchową adopcję dziecka poczętego. Nasza decyzja właściwie była jednomyślna i taka podjęta od razu. Tak, chcemy się modlić, sami nie mamy dzieci, więc będziemy się modlić za dzieci poczęte, a które są zagrożone. I od tamtego dnia, każdego wieczora, każdego wieczoru modliliśmy się do pocieszycielki strapionych. My byliśmy tymi strapionymi i bardzo potrzebowaliśmy pomocy Matki Bożej, żeby wstawiała się za nami w naszych sprawach, naszych problemach.
Odmawialiśmy dziesiątkę różańca i specjalną modlitwę za dzieci nienarodzone. I odmawiamy tę modlitwę do dzisiaj.
Chociaż, chociaż było, była taka no, cudowna, fantastyczna sprawa się wydarzyła w naszym życiu, bo O, wzięliśmy na wychowanie dwójkę chłopców. Tak się stało, właściwie dla nas to jest cudem, że dostaliśmy w prezencie od Pana Boga dwóch cudownych, wspaniałych chłopców, którzy już są dorosłymi ludźmi i są naszymi dziećmi.
Stało się to dokładnie dziewięć miesięcy od czasu tej modlitwy w Częstochowie.
Tak, tak, tak. Wiele osób zwracało nam na to uwagę, że zwróciliśmy właśnie na ten moment nasze oczy, że to trwało równo dziewięć miesięcy. Dzisiaj jeste, jesteśmy szczęśliwymi rodzicami i dziadkami już, ale wiemy, że to doświadczenie jest dla nas ogromnie ważne i właśnie mówiące o tym, że nie ma takiej sytuacji w życiu, w której zostajemy sami. Jeśli przeżywacie taką sytuację, jakieś utrapienie, jakąś sytuację, w której uważacie, że nie ma wyjścia, nieprawda. Pamiętajcie, jest pocieszycielka strapionych.
Pocieszycielka
Ona, tak jak i w naszych sprawach wstawiała się do Ojca, tak i on, tak, do, do, za każdego.
oręduje również i w tych sprawach.
Wszak kto jak nie matka bardziej, najbardziej rozumie strapionych, biednych, cierpiących. Zapraszamy Was do tego, żebyście podejmowali właśnie modlitwę poprzez Maryję, do Jezusa, do Pana Boga poprzez Maryję.
Maryjo, pocieszycielko strapionych, módl się za nami.
Módl się za nami. Amen.
Do Ciebie mrugają kaczeńce, o Tobie śpiewają wikliny. Do Ciebie się łzy uśmiechają i zapach kwiaty ślą jaśminy. Dla Ciebie utkały sukienkę, dziś linie i górskie szarotki. Bławatki ci wianek już plotą, perłami ci będą stokrotki. Cały świat wysławia Cię. Wszędzie słyszę, Mario, imię Twe. Lasów szum i zieleń łąk. Mówią mi, żeś Matką Mą, Matko ma, ja dziecko Twe. W cudach świata zawsze widzę Ciebie, jakże bardzo chciałbym Cię spotkać tam w niebie. Cały świat wysławia Cię. Wszędzie słyszę, Mario, imię Twe. Lasów szum i zieleń łąk mówią mi, żeś Matką mą. Matko moja, dziecko Twe, w cudach świata zawsze widzę Ciebie. Jakże bardzo chciałbym Cię spotkać tam w niebie.